Witaj, Gwiazdo Morza, wielka Matko Boga, Panno zawsze czysta, bramo niebios błoga. Ty coś Gabriela słowem przywitana, utwierdź nas w pokoju, odmień Ewy miano, winnych wyzwól z więzów, ślepym powróć blaski, oddal nasze nędze, uproś wszelkie łaski. Okaż, żeś jest matką, wzrusz modłami swymi tego, co Twym Synem zechciał być na ziemi. O dziewico sławna i pokory wzorze, wyzwolonym z winy, daj nam żyć w pokorze, daj wieść życie czyste, drogę ściel bezpieczną, widzieć daj Jezusa, mieć w Nim radość wieczną. Bogu Ojcu chwała, Chrystusowi pienia, obu z Duchem Świętym jedno uwielbienie.